W więzieniu o czynach Chrystusa, posłał swoich uczniów z zapytaniem: czy ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać? Jezus im odpowiedział: idźcie i oznajmijcie Janowi to, co słyszycie i na co patrzycie. Niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą, trędowaci zostają oczyszczeni, głusi słyszą, umarli zmartwychwstają, ubogim głosi się Ewangelię. A błogosławiony jest ten, kto nie zwątpi we mnie. Gdy oni odchodzili, Jezus zaczął mówić do tłumu w Janie. Co wyszliście obejrzeć na pustyni? Trzcinę kołyszącą się na wietrze? Ale co wyszliście zobaczyć? Człowieka w miękkie szaty ubranego? Oto w domach królewskich są ci, którzy miękkie szaty noszą. Po co więc wyszliście? Zobaczyć proroka? Tak, powiadam wam, nawet więcej niż proroka. On jest tym, o którym napisano: oto ja posyłam mego wysłańca przed tobą, aby przygotował ci drogę. Zaprawdę powiadam wam, między narodzonymi z niewiast nie powstał większy od Jana Chrzciciela, lecz najmniejszy w Królestwie Niebieskim większy jest niż on. Oto słowo Pańskie. Zasiądźcie bardzo proszę. W miarę wygodnie, niezbyt wygodnie. Kochani, na początku powiem, że bez uprzedzenia moje gardło zostało zaatakowane, więc mogę dzisiaj troszkę harczeć, za to was bardzo przepraszam i mogą być chwile pauzy. A teraz do rzeczy, czyli ad rem. Dosyć często w U L O, Uniwersyteckim Liceum Ogólnokształcącym, kiedy rozpoczynamy sobie nasze zajęcia z uczniami, zaczynamy od pewnego pytania, żeby wejść w pewną interaktywność od razu i stworzyć taką fajny klimat do dalszej dyskusji. Jedno z takich pytań, które pojawia się od czasu do czasu, to jest: jak się czujesz? W skali, w skali od zera do dziesięciu. zero oznacza to najgorszy dzień w moim życiu, a dziesięć jestem w niebie. Ok? I zasada jest taka, że mówimy szczerze, jeżeli ktoś nie chce mówić, to nie mówi, ale mówimy na takiej zasadzie, że jeżeli czujesz się na trzy, to masz prawo czuć się na trzy. To nie jest tak, że każdy ma się czuć na dziesięć albo na dziewięć, albo co najmniej na osiem. No nie. Jak się czujesz na dwa, no to się dzisiaj czujesz na dwa, trzymaj się. No to masz do tego prawo, ok? W związku z tym, uwaga. Zanim zadam teraz tobie to pytanie, nie będziemy tutaj pokazywać kto ile punktów, ale chciałbym was uprzedzić przed czymś. Po pierwsze, ja mam dzisiaj na sobie róż, primo, ok? Kuba ustawił pięknie światła, różowy ołtarz i tutaj to wszystko na różowo. Trzy świeczki. Gaudete, wszyscy wiemy, radość, ok? No to teraz uwaga, pytanie do ciebie. Jak się dzisiaj czujesz? Gdy zero oznacza piekło, najgorszy dzień w moim życiu, a dziesięć jest ekstra i nie może być lepiej. Chwilę sobie pomyśl, szczerze, nie będziemy odpytywać. Przypominam, na różowe są ubrane i różowy kolor. Okej.
No i wydawać by się mogło, że tak powinno być, że tutaj no co najmniej ósemki zostają, no siódemki jeszcze może względnie, reszta powinienem powiedzieć proszę wyjść, ponieważ nie jesteście przygotowani. Po prostu, no nie uda się. No jaka radość, skoro jesteś na przykład na poziomie numer pięć. Okay? Idźmy dalej. Przed tym kościołem odbywa się jarmark. Uwaga, nie adwentowy, ale bożonarodzeniowy, świąteczny jarmark. Niektórzy z was tutaj parkują, przychodzą od zakrystii, ale większość przychodzi normalnie od drzwi głównych. I teraz co robisz, kiedy przechodzisz przez jarmark? Przypominam, jest adwent. Czyli O come, O come Emmanuel się śpiewa. A nie, że Merry Christmas i Lulajże Jezuniu. A tam słychać Lulajże Jezuniu, prawda? I co robisz? Kochani, rozmawiałem kiedyś z pewnym człowiekiem, który mówił mi właśnie o tym, że on nigdy w czasie adwentu nie idzie na żadne jarmarki bożonarodzeniowe. Mało tego, że nie idzie, to nie idzie do żadnej kawiarni, do żadnej restauracji, nie spotyka się w tym czasie ze znajomymi tylko u siebie i tam jest oczywiście tylko i wyłącznie wieniec adwentowy i te pieśni adwentowe. Nie pójdzie do kawiarni, no bo tam jest anturaż bożonarodzeniowy świąteczny. Jest jakiś Mikołaj, choinka, jest tak świątecznie, no bez sensu, nie może tak być. No i on mi mówił, że on się teraz tak bardzo przygotowuje właśnie do świąt, żeby w końcu poczuć tę, uwaga, powiem to, magię świąt w cudzysłowie. No i teraz oczywiście wiemy o tym, z tym <laughs> nie będziemy dyskutować, no że troszkę jest za wcześnie, jak znicze oczywiście, zamiast zniczy pojawia się choinka, no to o tym każdy wie i na ten temat nie będziemy dyskutować. O tym wiemy, ale ten jarmark jest, a dziś jest Gaudete, radość. Kochani, pamiętam, że ja byłem bardzo ciekawy, jak ta osoba się przygotuje do tych świąt Bożego Narodzenia. Ja pamiętam, że w Wigilię tą osobę zapytałem, mówię, okej, słuchaj, no i udało ci się, tak nic, jarmarki, żadna kawiarnia, mówi nic. Mówi, dobra, okej, i jak teraz? Jest radość? Dobrze się czujesz? On na mnie popatrzył i powiedział nie. I poszedł. Nie udało mi się dalej nawiązać z nim kontaktu. Kochani, jak ja sobie podejmuję refleksję po medytacji przed tą mszą świętą, to robię tą refleksję przy muzyce jazzowej, taką smooth jazz, taki spokojny jazz, mi się wtedy lepiej myśli przy tym, jakoś synapsy mi się lepiej łączą i sobie rozmawiam z Panem Bogiem o tym, co tutaj ma nastąpić. A dzisiaj, uwaga, będzie zgorszenie. A dzisiaj puściłem sobie Cozy Christmas Smooth Jazz, czyli przytulny jazz bożonarodzeniowy, świąteczny. W Adwent to zrobił ksiądz. Cudownie mi było. Mało tego, jeszcze bardziej was teraz zgorszę. Przed samym tutaj przyjściem, bo ten cozy smooth jest taki bardzo taki smooth, to jest taka spokojna muzyczka, przytulna. No więc włączyłem sobie Last Christmas z takim z przytupem, Justina Biebera też z przytupem, inne takie już w ogóle takie świąteczne hiciory, co słyszymy non-stop w radiu.
No i tutaj jestem teraz przed wami. Wyobraźcie sobie tutaj teraz mnie, jak ja bym na przykład wam zaczął zrzędzić. Nie? Czyli jestem ubrany na różowo, no i zacząłbym wam zrzędzić. Nic mi nie przychodzi do głowy, <laughs> ale myślę, że jesteście w stanie sobie wyobrazić. Nie? Wychodzi ksiądz, jest gaudete i... Wracamy do pierwszego czytania i do pytania, które wam zadałem. Na samym początku pierwszego czytania słyszymy: niech się rozweselą pustynia i spieczona ziemia. Pustynia ma się rozweselić? I spieczona ziemia czym? I później ten tekst staje się hiper, ultra naiwny. Że jakieś tam kwiatki mają skakać po tej pustyni, że chromy ma skakać jak jelonek. Dosłownie, to jest tak napisane, że chromy ma skakać jak jelonek w pierwszym czytaniu. Wtedy chromy wyskoczy jak jeleń. No wyobrażacie sobie człowieka, który jest niepełnosprawnego i mówi gaudete, niedziela, trzecia i zaczyna tutaj jak jelonek skakać. I mówimy super, według pisma. Wszystko według pisma. Jak tak się dalej wczytamy, no to to jest naprawdę, to jest tekst dla naiwnych. Znaczy czterolatka, czterolatek powie fajny tekst. Dużo radości i dużo lukru i różowego. Dużo lukru, dużo różowego, ale powiązanie z życiem, ten tekst, zero. Zero. No może poza tym początkiem. Bo ten początek mówi o, o pustyni i o spieczonej ziemi. Uwaga, może się okazać, że ty dzisiaj dokładnie jesteś w takim stanie. Niech się rozweselą pustynię i spieczona ziemia. Ale tam nie ma za bardzo do radości nic. Że na przykład przeżywasz jakieś trudy, jakieś zmagania, jakieś wyzwania i że wcale nie jest ci tak wesoło. Nawet jak widzisz księdza na różowo. No to to jest tekst dla ciebie. Ergo, nie będziemy wypraszać osób, które są poniżej siódemki, wręcz przeciwnie. Jeżeli jesteś na dziesiątce i na dziewiątce dzisiaj, to super, ale jeżeli jesteś poniżej siódemki czy szóstki, czy jesteś na dwójce dzisiaj, to super. No bo ten tekst o tym mówi. Tylko że dalej się robi totalnie nieżyciowo. Totalnie nieżyciowo. No to może pozwólmy sobie pójść w drugie czytanie, bo na szczęście na tym jednym się nie kończy. Tak i wy bądźcie cierpliwi i umacniajcie serca wasze. Kochani, wszyscy jak tutaj jesteśmy, wiemy o tym doskonale, że nie chodzi o to, żeby do tego Pana Jezusa przyjść, jak tutaj będzie w żłóbku, tutaj studenci nam zrobią piękny żłóbek. To nie chodzi o to, żeby tutaj przyjść i się zachwycać, tylko chodzi o to w tym Bożym Narodzeniu, no żeby w moim sercu narodził się Bóg, prawda? Czyli żebym bardziej potrafił kochać, wybaczać, uśmiechać się do drugiego, wchodzić w komunikację z tym, który jest inny, który ma inny światopogląd. No ale chodzi o moje serce, aby umacniać nasze serca. Okej, dobra. Wydaje się, że jesteśmy na całkiem niezłej drodze, a propos drogi. Bo przyjście Pana jest już bliskie. No wszystko się zgadza, tylko że teraz co mamy zrobić? I uwaga, zaraz po tym zdaniu jest odpowiedź, co mamy zrobić. Teraz posłuchajcie. W jaki sposób umocnić nasze serce i w jaki sposób dzisiaj, w czasie tej niedzieli, przygotować nasze serce na to, żeby On się w nim narodził. Czyli żebyśmy byli coraz bardziej podobni do Niego. Nie uskarżajcie się, bracia, jeden na drugiego, byście nie popadli pod sąd. Nie uskarżajcie się, bracia i siostry, jeden na drugiego.
I znowu, żebyśmy nie weszli w skrajności. Tutaj nie chodzi o, nie wiem, życie słowami piosenki pani Edyty Geppert zamiast, że ja się nie skarżę na swój los, jestem potulny jak baranek, bo to się nazywa sadomasochizm albo cierpiętnictwo, że jak ktoś mnie bije, to mówię mocniej, mocniej. No nie, to nie ma nic wspólnego z chrześcijaństwem, jest czystym pogaństwem. Ale nie uskarżajcie się, bracia, jeden na drugiego. Przypuszczam, że wszyscy jak tutaj jesteśmy, no poza tymi najmniejszymi, wiadomo, ale wszyscy jak tutaj jesteśmy, mamy pewną świadomość, to chyba, bo myślałem, jaki tutaj przykład podać, ale on jest chyba zbędny. No przecież doskonale wiemy, o co chodzi. Jak Bóg nam mówi dzisiaj, w jaki sposób mam umocnić nasze serce i przygotować się na Boże Narodzenie, nie uskarżaj się na drugiego. Nie uskarżaj się na drugiego. Okej? Okej. No to teraz idziemy do hitu. Oczywiście, że będzie Ewangelia, jak żeby inaczej. Jezus. Tu się dzieje w ogóle rzecz jakaś przedziwna, bo na początku jest napisane, gdy Jan usłyszał w więzieniu o czynach Chrystusa. Jan, Chrzciciel, potężny człowiek, <laughs> zaraz usłyszymy od Jezusa, jak potężny, i on słyszy o czynach, nie jedynie co, co robi Jezus, nie, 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 nie co mówi Jezus, ale co robi Jezus. I on jeszcze, ten niedowiarek, wysyła swoich uczniów, nie wiem jak to robią, z więzienia, wysyła swoich uczniów jakoś, nie wiem, grypsami pewnie. Zapytajcie, czy to on jest tym, czy na innego mamy czekać. No Jan. No albo jesteś Jan Chrzciciel, albo grypsujesz. No to ty wysyłasz swoich uczniów, żeby oni się dopytali, czy aby na pewno o to chodzi. No i teraz oni do, przychodzą do Jezusa. No i jak powinien zareagować Jezus? No ja sobie tak wyobrażam, że Jezus powinien spojrzeć na tych uczniów i mówić, no ładnie, a, a co Jan nie słyszał, co ja tutaj robię? No słyszał, słyszał, ale chciał się dopytać. Okej. To Jezus tak nie mówi. Jezus mówi, idźcie i oznajmijcie Janowi, jakby nie słyszał. Idźcie i oznajmijcie Janowi, co słyszycie i na co patrzycie. I on jeszcze, jak niemowlakom, im mówi. Niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą, trędowaci zostają oczyszczeni, głusi słyszą, umarli zmartwychwstają, ubogim głosi się Ewangelię. Oni to wszystko wiedzą, mało tego, Jan to wie. Ale on z taką ogromną miłością, cierpliwością ich traktuje. No i oni lecą do Jana Chrzciciela. No i teraz powstaje pytanie, bo powiedziane jest tak w Ewangelii, gdy oni odchodzili. I teraz albo oni słyszeli to, co Jezus mówi i mogli to słyszeć, no bo jest powiedziane, gdy oni odchodzili, to mogli słyszeć, co teraz Jezus mówi Janie Chrzcicielu, ale mogli też nie słyszeć. Ale rzecz dzieje się absolutnie przedziwna. Bo Jezus Chrystus, który jest absolutnie personą najważniejszą, o czym doskonale wiemy, zamiast mówić o Ojcu i mówić o sobie, o miłości, o Zbawicielu, On mówi o Janku Chrzcicielu.
No zupełnie bez sensu. I to, co mówi, to, to już, to już jest, to już powinniśmy w zasadzie, wiecie, wyjść z kościoła. No bo to, co mówi Jezus, to się nie mieści w żadnych normach. To już nie jest kontrowersja, tylko to jest absurd i to jest kłamstwo. Hmm? Bo Jezus mówi tak. Tak, powiadam wam nawet więcej niż proroka. On jest tym, o którym napisano, oto ja posłam mego wysłańca przed tobą, aby przygotował ci drogę. Między narodzonymi, narodzonymi z niewiast nie powstał większy od Jana Chrzciciela. To mówi Jezus. Między narodzonymi z niewiast nie powstał większy od Jana Chrzciciela. No chwilka, Panie Jezu, a ty? Ty z kogo powstałeś? Nie z niewiasty czasem? No dobra, a, a Maryja? No przecież jeszcze przed chwilą mieliśmy uroczystość niepokalanego poczęcia. Okej, Tomasz z Akwinu się z tym nie zgadzał, nieprawda mówił, no ale mamy dogmat niepokalane poczęcia Świętej Maryi, Panny, Maryja była bez grzechu. No to, no to Jan Chrzciciel ma być większy od Maryi? Oto ja posyłam mego wysłańca przed tobą, aby przygotował ci drogę. Kochani, nie dość, że my się mamy na siebie nie skarżyć, nie krytykować siebie. I no rozumiem, bo ja już mówiłem o tej krytyce takiej mądrej, że nie cierpiętnictwo, tylko zdrowa, zdrowe podejście do siebie. Nie dość, że nie mamy się nie uskarżać na siebie, ale tak naprawdę mamy pokazywać sobie to, co w nas jest najpiękniejsze i najlepsze, używając nawet nieraz przesady teatralnej. W teatrze używa się takiego narzędzia teatralnego, jak przesada, czyli bardzo się pokazuje pewne gesty albo mimikę twarzy, żeby odbiorca miał trochę łatwiej, żeby to zrozumieć. No i Jezus dokładnie dzisiaj to robi. Jezus używa pewnej przesady. Jezus używa pewnej przesady, aby zwrócić uwagę na piękno tego człowieka. Wyobraźcie sobie Janka, który tam teraz sobie jest, który tak naprawdę był człowiekiem małej wiary, a Jezus powiedział do tych jego wysłanników: błogosławiony jest ten, kto nie zwątpi we mnie. A przecież on przed chwilą zwątpił w niego. Przed chwilą zwątpił, dlatego wysłał swoich uczniów. I zaraz później Jezus mówi, być może ci jego uczniowie Jana o tym słyszą, że nie ma większego, który by się urodził z niewiasty. Wyobraźcie sobie, jak ci uczniowie przychodzą, mówią o tym Janowi. Wiesz, co Jezus o tobie powiedział? On mówił, o, to mogę siedzieć w więzieniu. Jak Jezus tak o mnie powiedział, to mogę siedzieć. Kochani, oto ja posyłam mego wysłańca przed tobą, aby przygotował ci drogę. Każdy człowiek jest moją drogą do Boga. Każdy człowiek. Ten prosty, ten piękny, ten, którego kocham, ten, który jest dla mnie pocieszeniem, ale też ten, który jest dla mnie trudny, który jest dla mnie wymagający. Każdy człowiek jest dla mnie drogą. Mało tego, ja jestem drogą dla każdego człowieka. Jestem drogą do Boga. Jezus powiedział, jestem prawdą, drogą i życiem. I powiedział, że mamy Go naśladować i mamy się do Niego upodabniać.
Pozwólcie sobie na to, żeby ta Wigilia nie była idealna. Pozwólcie sobie, żeby nie było dwunastu dań, żeby trochę było brudno w czasie tej Wigilii, żeby może nie wszystko było perfekcyjne, ale żeby każdy z nas był drogą dla drugiego człowieka do spotkania się z Bogiem. Używajmy przesady w miłości, bo miłość jest przesadna. Miłość jest przesadzona, a zwłaszcza miłość Jezusa Chrystusa jest absolutnie przesadzona. Wydaje się, że wtedy dojdziemy do tego miejsca, w którym Go spotkamy, czyli do naszego serca. Amen.